Wasza Wysokość, drodzy goście, szanowni zgromadzeni. Dzień dzisiejszy, jedenastego października roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego czwartego, zapisuje się na kartach historii naszego klanu. Książę Adam Romanowski, wcześniej naczelnik drugiego stopnia, z woli boskiej zostaje mianowany na arcyksięcia klanu Księstwa Złotej Polonii. Arcyksiążę Adam Romanowski, który jest lojalnym członkiem klanu od dekady, zaczynał tak jak każdy z nas, od szeregowego, jednak dzięki swojej świetnej myśli strategicznej, kierowaniu się wiarą boską i zasadami moralnymi, szybko wzniósł swoją rangę. Poświęcił on dla klanu wiele potu, krwi i łez, jednak nigdy nie poddał się naciskom, bluźnierstwu ani złorzeczeniu od wrogich, od wrogów narodu. Niósł on klan przez czasy pokoju i krwawych wojen z innymi klanami, jak i z konspirantami działającymi wewnątrz. Jednakże w tej chwili radości i entuzjazmu nie zapominajmy o tych, którzy przyczynili się do istnienia obecnej sytuacji. Pamiętajmy o wielkim wodzu, strategu, nauczycielu, psychologu, budowniczym fundamentów klanu oraz czczonemu po dziś dzień autorytetowi Klausowi Romanowskiemu. To właśnie on wyszkolił Adama, by mógł na własnych barkach pociągnąć klan i przedłużyć historię Czerwonej Polonii o tak długo, o ile to możliwe. Wasza Wysokość, arcyksiążę Adamie Romanowski, kontynuujesz dziedzictwo naczelnika Klausa. Niech Bóg prowadzi cię w tej drodze, tak jak prowadził twojego mentora. Niech wasze rządy będą sprawiedliwe, niech przyniosą Polonii pokój oraz dawną sławę. Tu zmarł książę, a narodził się arcyksiążę. Tak nam dopomóż Bóg.
Muzyka, stop. Dziękuję wam bardzo za te dzisiejsze przybycie na tą okazję. Mimo właśnie tylu lat, co udało mi się dowodzić tym wszystkim, mimo krwawych ciągłych wojen, konfliktów i próby utrzymania tego klanu były bardzo ciężkie. W dodatku później po śmierci Klausa na guza i wylew musiałem kontynuować tą całą historię. Musiałem kontynuować to całe starania, poświęcać swój stan psychiczny, swój stan fizyczny, jak to teraz.
Występuje u mnie. Mieliśmy wiele trudności, mieliśmy wiele rozpaczy, wiele szczęścia. W historii po mojego boku służyło wiele. Kiedy byłem marszałkiem, kiedy byłem pułkownikiem, kiedy byłem naczelnym trzeciego i drugiego stopnia. Mimo wcześniejszych konfliktów, mimo załamań, mimo żalu i szczęścia, dalej możemy tutaj być wszyscy razem. Spotykając się tutaj w ostatni raz w tej grze, bo według planów przenosimy się na inną, żebyście swoje umiejętności mogli rozwijać odpowiednio. Dziękuję wam bardzo wszystkim za to, że mimo konfliktów, mimo nienawiści lub mimo innych rzeczy, dalej jesteście u mojego boku. Wy jako jedyni, dzięki wam udało się przedłuż- przedłużyć jeszcze bardziej naszą historię. Zbliża się dwudziestego lutego, w którym będzie pełne dziesięć lat naszego klanu, a moje służby jako u wodza siedem lat. Długo to utrzymuję od najmniejszych lat i bardzo gratuluję moim wiernym towarzyszom, moim wiernym ludziom za to, że tutaj przybyli, za to, że tutaj ze mną są, za to, że dalej, mimo mojego podejścia do ludzi, wiedzą, dlaczego to robię, wiedzą, czemu to robię. I bardzo wam dziękuję za to wszystko.
Podejdą do mnie teraz osoby, które zostaną, zostaną nagrodzone ofic- oficjalnie medalem patriotyzmu polonskiego. Podchodzi do mnie Kozasiek. Kucnij sobie. Mimo twojej neutralności, twojego ducha, dzięki twojemu doświadczeniu, dzięki twoich, twojemu starań, nagradzam cię medalem Patrioty Polonskiego za utrzymywanie klan, za prowadzenie dobrej strategii, za prowadzenie dobrych manewrów, za wszelką pomoc dla naszego społeczeństwa. Harusek podejdzie do mnie. Kucnij. Za budownictwo tego klanu, za ciągłe poparcie, za ciągłe poparcie rządu, za, budow- za budowanie armii i za inne czynności, które stworzyłeś i starałeś się dla naszego klanu. Mianuję cię medalem budowniczego Polonii, patrioty polonskiego i mianuję ciebie jako zastępcę mojego księcia Dawida Wasylewicza. Za twój heroizm, za wcześniejsze budownictwo, za wcześniejszą pomoc i branie udziałów strategicznych w każdej grze, za budowanie morali dla Polonii, wszystkie twoje grzechy zostają odwołane, przechodzą w zapomnienie. Bóg wybacza to, co wykonałeś, lud ci wybacza i zostajesz mianowanym budowniczym Polonii.
Za twój heroizm, twoją postawę, twoją wierność do służby i twoje poczucie humoru mimo najgorszych chwil, mianuję cię medalem polonskiego patrioty i żeby twój uśmiech zawsze nosił w odpowiednim momencie. Gratuluję. Odmaszerować. Mimo wcześniejszych wydarzeń i tragedii, które się przytrafiły w wojnie domowej, wszystkie twoje grzechy zostają wybaczone. Bóg, który ciągle macie w opiece, napawa cię ciągle pozytywem. Lecz wcześniej za dołączenie, za aktywność odpowiednią, mianuję ciebie wyższego stopnia piechurem. Z kaprala na sierżanta. Moje gratulacje. Odmaszerować. Za wieloletnie doświadczenie w historii polonskiej, za wielokrotną służbę dla Polonii, za wielkie heroizmy, strategie i podjęte decyzje dla dobra naszego klanu przez wiele lat, mianuję ciebie wojownikiem paktowskim i nagradzam ciebie medalem Polończyka, medalem Patrioty Polonskiego, medalem Budowniczego Polonii i medalem Młota Polonskiego. Odmaszeruj. Mimo wcześniejszego twojego dołączenia, widzę w tobie potencjał, widzę w tobie dobre wyszkolenie, dobre myślenie strategiczne, lecz po prostu chciałbym, żebyś czasami się, się bardziej odzywał. Mianuję ciebie awansem na wyższy stopień. Gratuluję. Odmaszerować.